Maria Konopnicka, fragment o krasnoludkach i o sierotce Marysi. Czy to bajka, czy nie bajka? Myślcie sobie, jak tam chcecie, a ja przecież wam powiadam, krasnoludki są na świecie. Naród wielce osobliwy, drobny, niby ziarnka w bani. Jeśli które z was nie wierzy, niech zapyta starej niani. W górach, jamach, pod kamykiem, na zapiecku czy w komorze siedzą sobie krasnoludki w byle jakiej mysiej norze. Pod kominkiem czy pod progiem wszędzie ich napotkać można. Czasem który za kucharkę poobraca pieczeń z rożna, czasem skwarków porwie z rynki albo liźnie cukru nieco i pozbiera okruszynki, co ze stołów obiad lecą. Czasem w stajni z bicza trzaśnie, koniom spląta długie grzywy. Czasem dzieciom prawi baśnie, istne cuda, istne dziwy. Gdzie chce, wejdzie, co chce, zrobi. Jak cień chyżo, jak cień cicho. Nie odżegnać się od niego, takie sprytne, małe licho. Zresztą myślcie, jako chcecie. Czy kto chwali, czy kto gani. Krasnoludki są na świecie. Spytajcie się tylko niani.